W ramach 23.
Krawczyka.
kolejki czwartej ligi, 15.
Ten od razu do Bartosza Płoda.
w tabeli Znicz podejmował w Kłobucku piątą Wiktorię Częstochowa.
Płod do Sitka.
Gospodarze przystąpili do meczu bez swojego lidera Łukasza Kmiecia, ale za to z pięcioma zawodnikami z rocznika 2004.
Z opresji Wiktorię ratuje Tomczyk. No i teraz duża szybkość Oskara Krawczyka.
W 30. minucie sędzia uznał, że Dawid Korczak faulował w polu karnym Oskara Krawczyka. W tej akcji 18-letni napastnik popisał się dużą szybkością. Rzut karny pewnie wykorzystał Adrian Błaszkiewicz, były gracz częstochowskiej Skry, Polonii Nysa czy MKS-u Kluczbork.
No i mamy 1-0 Wiktorii.
W 41. minucie arbiter podyktował rzut wolny za faul Sławomira Ogłazy na Mateuszu Piątkowskim, z czym nie zgadzali się miejscowi kibice. Ze stałego fragmentu gry w pole karne dośrodkował Karol Tomczyk, w przeszłości zawodnik m.in.
Przy piłce Karol Tomczyk.
ekstraklasowego Widzewa Łódź, a jeszcze niedawno kłobuckiego Znicza. Zamieszanie pod bramką wykorzystał Krystian Przybylski, który podwyższył na 2-0.
No, wrzutka i mamy 2-0.
W drugiej połowie zawodnicy z Kłobucka nie umieli znaleźć recepty na bardzo dobrze zorganizowaną drużynę z Częstochowy.
Jeszcze Bartosz Sitek z pierwszej piłki.
Świetne zawody rozgrywał Daniel Błędowski. Dużym atutem gości okazali się też gracze wchodzący z ławki rezerwowych, tacy jak Eryk Krupa czy Adrian Krysik.
Wychodzą z opresji zawodnicy Wiktorii. Figzał.
W doliczonym czasie gry, po wzorcowej kontrze podanie Adriana Błaszkiewicza wykorzystał Mariusz Figzał, były król strzelców okręgówki, który ustalił wynik meczu na 3-0 dla Wiktorii.
Skibiński. Błędowski. Cofanie. I Figzał strzela na 3-0.
W środę 1 maja Znicz zagra na wyjeździe z liderującą Podlesianką Katowice, a Wiktoria podejmie u siebie rezerwy Zagłębia Sosnowiec.
Bardzo ładna akcja.